Cześć, ja nazywam się Laura i mam 21 lat, jestem harcerką i na Alpha trafiłam 6 lat temu, całkowicie przypadkiem zabrał mnie tam mój znajomy, mówiąc, że idziemy na spotkanie, na którym będą rozdawać darmowe jedzenie, więc dwa razy nie musiał powtarzać. Przyszłam i zostałam. Zostałam na Alfie, bo jest to miejsce, gdzie mogłam zadać wiele pytań, które zaczęły się rodzić w moim życiu z wiekiem, w momencie, kiedy był moment, kiedy ja dorastałam, kiedy miałam te 14 lat i zaczynałam, nie chcę powiedzieć wchodzić w dorosłe życie, ale zaczęłam być dużo bardziej świadoma siebie i tego, co się dzieje wokół mnie i po prostu zaczęłam zadawać sobie pytania, o co chodzi w tym życiu, czy jest w życiu po prostu coś więcej. Nie miałam za bardzo przestrzeni o kim z kim o tym porozmawiać, gdzie zadać to pytanie, gdzie wypowiedzieć te swoje wątpliwości głośno i Alpha była właśnie tym pierwszym miejscem, gdzie mogłam to zrobić w przyjaznej, miłej, smacznej atmosferze. Bardzo zachęcam każdego do spróbowania Alfy, do dania sobie szansy po prostu wypowiedzenia pewnych pytań głośno, poszukania odpowiedzi albo usłyszenia, że są ludzie, którzy mają dokładnie takie same pytania i to jest normalne, że na razie nie ma odpowiedzi. To jest też wspaniała wspólnota. Dlatego polecam.
Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania. Zostań naszym patronem w serwisie Patronite. Wszystkie szczegóły znajdziesz poniżej. Odwiedź także nasze media społecznościowe i bądź z nami w kontakcie. Do zobaczenia.